Kucharz duży i mały kucharz razem. Dziś pokażą ci, jak w kuchni bawić się. Czym przyjaciół można gościć, żeby smak zachwycił ich. Dwaj kucharze chcą ugościć was dziś!
Mewa Zygfryd.
O, cześć wam! Witajcie w naszej restauracji, najlepszej na świecie! Znalazłem przy drzwiach worek ze śmieciami.
Cześć wam! Hej, to mój worek! <laughs> Co ty wyprawiasz, Ben?
Zerkam do twojego worka, mały.
A moim zdaniem robisz w nim straszny bałagan.
Po co w ogóle trzymasz te wszystkie śmieci, mały?
Chcę je wszystkie zutylizować.
Stylizować? Interesujesz się stylizacją?
<laughs> Nie stylizować, zutylizować.
Czym u licha jest utylizowanie?
No wiesz, kiedy skończymy jeść lub pić, co robimy z pustymi butelkami, torbami, pudełkami, paczkami?
Wyrzucamy je do kosza.
A ja trzymam je w tym worku, Ben. I chcę, żebyśmy przestali je wyrzucać. Będziemy je sortować w kubki i utylizować, tak żeby zostały wywiezione i przerobione w coś innego lub ponownie użyte. Zamiast wyrzucać te butelki, można sprawić, że zostaną przerobione na inne butelki.
Jej, to bardzo sprytne. Ja też chcę utylizować. Co musimy zrobić?
Ciężarówka do recyklingu przyjeżdża po południu, więc musimy wszystko ułożyć w kubki. Papiery z papierami, puszki z puszkami i butelki z butelkami.
Dobrze, w porządku. To będzie stosik z papierem.
Myślicie, że to dobry stos? Nie, Ben. Papier kładziemy na papierze, a nie na puszkach. <laughs>
O, racja. Już wiem. Plastikowe butelki pasują tutaj.
Myślicie, że to dobry stos? Nie, Ben. Butelki kładziemy na butelkach, a nie na papierze.
No tak, już rozumiem.
<laughs>
Hej, koło ciebie stoi puszka, mały. Podaj mi ją.
Proszę?
Dzięki, mały. Położę ją na puszkach. Wystarczy zobaczyć, z jakiego coś jest materiału i położyć na rzeczach zrobionych z tego samego. Chodźmy, mały. Później posortujemy śmieci. Chyba mamy gościa.
Już pędzę! Woohoo! Wey!
Kto do nas przyszedł, mały?
Spróbujesz zgadnąć, Ben? Wy też zgadujcie. Jest szaro-biały i ma skrzydła.
O, powiedz coś jeszcze.
Uwielbia ryby, mniam, mniam, mniam i mieszka nad morzem.
O, już wiem. A wy? Czy to mewa?
Tak, to Siegfried Mewa. I jest już bardzo głodny.
Zastanawiam się, co chciałby zjeść.
Pora zajrzeć do mojej książki.
Opowiedz nam coś ładnego.
Otwórzmy książkę kucharza małego. Przygody małego kucharza w wielkim świecie. Zobaczmy. Pewnego słonecznego dnia postanowiłem pojechać nad morze. Nagle usłyszałem bardzo głośny jęk z bólu. Nadchodził z głębi plaży, więc ruszyłem w jego kierunku. Skrzek stawał się coraz głośniejszy, aż wreszcie zobaczyłem bardzo smutną mewę o imieniu Siegfried. Nóżka Siegfrieda utknęła w wieczku pustej puszki. Kuśtykał z nią dookoła. Ostrożnie wyjąłem jego nóżkę z puszki. Ucieszył się i wesoło machał skrzydełkami. <laughs> Siegfried wyjaśnił mi, że niektórzy ludzie wrzucają śmieci do kosza, ale większość zostawia je na piasku, a to bardzo niebezpieczne dla zwierzątek. Nagle wpadłem na pomysł i szeptem przekazałem go Siegfriedowi. Udałem się w stronę sklepu, a mój przyjaciel Siegfried poleciał w przeciwnym kierunku. Po pomoc. Kiedy wróciłem ze sklepu, na plaży czekały na mnie mewy i wielu ludzi. Rozdałem im gumowe rękawice i worki na śmieci. Mewy łowiły śmieci, pływając w morzu, a ludzie sprzątali na plaży. Niektórzy zbierali papier, inni zbierali puszki, a jeszcze inni plastikowe butelki. Każdy miał zajęcie. Wkrótce wszystkie worki na śmieci były pełne, a plaża była czysta jak łza. Hurra! Przyjechała ciężarówka do recyklingu i zabrała śmieci, żeby zrobiono z nich różne przydatne rzeczy. Razem z Siegfriedem przygotowałem napis zachęcający do utylizacji. W ramach wdzięczności Siegfried zaprosił mnie na swój ulubiony talerz pysznej ryby z frytkami. Hurra! Mały kucharz pomógł jak zawsze! To dopiero przygoda!
O, dobra robota, mały. Świetny pomysł, żeby posprzątać plażę.
Hej! To był wspaniały dzień! A Siegfried był rewelacyjny. O, o, chyba robi się głodny, Ben. Musimy pomyśleć, co chciałaby zjeść mewa.
Hmm, pomyślmy.
U.
Ach.
Już wiem! Książka kucharza dużego!
Właśnie, książka kucharska. W niej są wszystkie przepisy.
Skąd przepis wziąć, gdy chcemy jeść?
W książce jest, w książce jest, w tej książce jest. Morska mieszanka, idealna dla mewy.
O tak! Siegfried uwielbia owoce morza, a zwłaszcza ryby.
Dobrze, mały, przeczytaj listę składników, to sprawdzę, czy je mamy.
Spójrzmy. Potrzebna jest cytryna,
Cytryna w misce z owocami, proszę, cytrynka jest. Jest.
przecier pomidorowy,
Jest w szafce przecier, proszę bardzo, jest mały.
papryka,
Papryka, mam paprykę.
chleb razowy,
Jest w szafce, proszę bardzo, mam chleb.
majonez,
Proszę bardzo, majonez mam.
krucha sałata,
Krucha sałata zieloniutka, mam sałatę.
masło lub margaryna,
Proszę bardzo, masło jest.
paluszki krabowe
Paluszki krabowe, mm, pyszne są tutaj, mam paluszki, tak.
i krewetki.
Krewetki też są tutaj, proszę bardzo. Genialnie. Dobrze. Proszę bardzo, oto wszystkie potrzebne składniki.
Krewetki wyglądają smakowicie, ale zastanawiam się, skąd się biorą.
Mm, to prawda, wyglądają przepysznie. Wiesz co? Mały, śmignij i czegoś się o nich dowiedz, a ja wszystko przygotuję.
To świetny pomysł! Do zobaczenia! <laughs> Hej, może pójdziecie ze mną? Łehej!
Leć już, leć już, śmigaj sam. Ciekawe, co zobaczy tam.
Jesteśmy w porcie. Gdzie są kutry rybackie? O, tu jest jeden! A tam jest mewa. Mewy uwielbiają ryby. Kuter rybacki wpływa do portu. Rybacy złowili mnóstwo ryb. Trzyma się je w lodzie, żeby zostały świeże. Wszystkie ryby trafią na sprzedaż na targ rybny. To targ rybny. <laughs> To jest krab, a to homar. To wszystko skorupiaki. To są przegrzybki, a to są małże. Ta pani kupuje krewetki.
Um, I'd like some prawns, please. Uh, how many would you like? Uh, six.
Krewetki żyją w morzu.
Uwielbiam być nad morzem. Pa! Hej! Jestem! To było świetne. Poszedłem do portu i widziałem, jak rybacy wyładowują ryby. <laughs> I widziałem różne skorupiaki. Nazywają się skorupiaki, bo mają skorupki. <laughs>
Widziałeś jakieś mewy, mały?
O tak, latają nad kutrami pełnymi ryb.
Myślę, że Zygfrydowi posmakuje morska mieszanka. Zaczynajmy. Już gotować najwyższy czas.
My pokażemy! Obserwuj nas!
Tyle różnych potraw.
I tyle ciast.
W kuchni można śmiać się.
Gdy wyjdzie coś nie tak.
Tyle okazji, by każdy z was tu jedzenie fantazją przyprawić mógł.
To jest duży,
A to mały jest. Razem do pracy zbierają już się.
Kiedy twój brzuch
z głodu burczy już, to
to wtedy dobrze jest. Małe co nieco
z nami tu zjeść.
Czy umyłeś dobrze blat?
Tak, ręce czyste też?
Tak.
Więc,
Więc wszystko gotowe jest. Pamiętacie składniki morskiej mieszanki?
Na pewno.
A więc sok z cytryny,
Dwie łyżeczki.
Przecier pomidorowy, Papryka, Chleb razowy,
Jedna łyżeczka. Szczypta. Dwie kromki.
Majonez,
Dwie łyżeczki.
Krucha sałata,
Listek.
Masło,
Łyżeczka.
Paluszki krabowe I krewetki.
Dwa posiekane. Około dziesięciu.
Hurra! Zaczynajmy!
Krewetki i paluszki krabowe trzymajcie oddzielnie od innych składników, dopóki danie nie będzie gotowe. My trzymamy je w miskach. Teraz weźcie pucharek i połóżcie na talerzu. I teraz wytnijcie kształt muszelki z listka sałaty. Za pomocą czystych nożyczek. Proszę bardzo. Trochę w dół. W górę. Proszę bardzo.
No tak, muszle! Uwielbiam muszle! Widziałem ich mnóstwo na plaży. Miały różne kształty i rozmiary. Jeśli przyłożysz muszelkę do ucha, usłyszysz morze. <laughs>
Teraz weźcie majonez Paprykę i przecier pomidorowy oraz sok z cytryny. I wymieszajcie je ze sobą. Mieszam, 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 bardzo dokładnie mieszam, mieszam.
Hej, Ben! Znam wierszyk o muszelkach. Szła szybko, muszla szeroką, suchą szosą. <laughs> To taki łamacz języka. Jeśli powiecie go bardzo szybko, zaplącze się wam język.
<laughs> Szła szybko muszla szeroką szuchą, szuchą, szuchą. <laughs> Nie potrafię, mały. Muszę jeszcze poćwiczyć. <laughs> Dobrze, zaraz przed podaniem mieszanki podajecie krewetki. Jedną zostawcie do dekoracji. I paluszki krabowe. Wrzućcie do środka i dobrze wymieszajcie.
Może wy spróbujecie powtórzyć nasz łamacz języka? Szła szybko, muszla szeroką, suchą szosą. Powiedzcie go bardzo szybko. Szła szybką, szuszą, szoszą. <laughs>
Kiedy skończycie mieszać, weźcie pucharek i włóżcie do niego sałatkową muszelkę. Właśnie tak i teraz nałożę rybną mieszankę. Proszę bardzo. I udekoruję małą krewetką. <laughs>
Wygląda pysznie! I zobacz, Ben, znalazłem stare gazety. Dołożę je do stosiku z papierem.
Świetnie, mały! Pamiętaj, żeby je ładnie ułożyć, tak jak mi mówiłeś. A teraz zrobimy malutkie rybki, więc... Potrzebujemy dwóch kromek chleba i foremkę w kształcie ryby. Jeśli nie macie takiej foremki, możecie narysować rybę na papierze, wyciąć i poprosić dorosłego, żeby wyciął ten sam kształt. Z chleba. Za pomocą czystych, kuchennych nożyczek.
<laughs> Utylizowanie wcale nie jest takie proste.
Na koniec posmarujcie rybki masłem.
I potem ułóżcie je na talerzyku. Jedna rybka tutaj, a druga tutaj. Uhu, genialnie! Gotowe.
A gazety leżą prosto i równo. Uhu. O! Mam nadzieję, że Siegfriedowi spodoba się mieszanka.
Zawsze możemy to sprawdzić. Morska mieszanka nadchodzi. Już gotowe.
No to teraz już wolny czas?
O nie! Jeszcze sprzątanie czeka nas.
Hurra! Brud wycierajmy, niech już kuchnia czystością lśni.
Jestem Ben!
A mały ja, a nasza kuchnia czysta jak łza. Te okruchy szybko zmieć.
Naczynia już do szafki nieść.
Produkty włóż na miejsce też.
Kiedyś z nich skorzysta się.
Coś tu brzydki zapach ma.
Więc patelnię myj raz, dwa. Czysto jest, cieszmy się.
To porządków koniec jest. Tu i tu.
Góra, dół.
I będzie czysto dokoła już. Oho, talerz wrócił.
O tak! I wygląda na to, że mieszanka smakowała Zygfrydowi. Zobacz, zostawił liścik.
Co napisał? Co napisał?
Przekonajmy się. Napisał: drogi kucharzu duży i kucharzu mały. Nigdy w życiu nie jadłem lepszej morskiej mieszanki.
Uhuhu!
Słyszałem, że mieliście problemy z sortowaniem gazet, puszek i plastikowych butelek. W ramach wdzięczności daję wam trzy pojemniki na śmieci. Na różne materiały. Na plastik, metal i papier. Oby się przydały. Miłego utylizowania. Haha, mały, spójrz tylko. Ha, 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 ha. Są świetne. I ułatwią nam wrzucanie śmieci do właściwych miejsc. Tak, że nie będziemy mieli problemów z utylizacją. Hu.
I zobacz, z przodu są obrazki mówiące co i gdzie mamy wrzucać. Puszki, plastikowe butelki i papier.
Hehe. Dobrze, tak. O, plastikowa butelka pójdzie tutaj, a teraz o, papier, wezmę, wrzucę go do tego i o, o, mamy puszkę, która pasuje tutaj. Hehe. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Wersja polska Studio Sonika.